אין דעם בית המקדש, אין אַ ווינקל חדר, זיצט די אלמנה בת ציון אַליין. איר בן יחידל יידעלען וויגט זי כסדר און זינגט אים צום שלאָפן אַ לידעלע שיין.
Bardzo serdecznie witam Państwa z okazji odsłonięcia tablicy pamiątkowej, która powstała z inicjatywy Towarzystwa Przyjaźń Izrael-Polska pana Adama Aptowicza, który dzisiaj nie mógł być i już nie będzie, z uwagi na to, że nie dożył dzisiejszego dnia. Jak również przy współpracy samorządu powiatowego i gminnego. Treść tej tablicy oddaje pamięć około dziesięciu tysiącom Żydów zamordowanych przez niemieckich oprawców. W przeszłość przekazuje ona informację, trwałą informację o wydarzeniach, tragicznych wydarzeniach z okresu drugiej wojny światowej. Została ona zamieszczona na synagodze, która została zbudowana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku. Upamiętniamy tablicami ludzi znanych i nieznanych wydarzenia historyczne po to, by to mogło trwać.
Żydzi to szczególna grupa naszego przedwojennego społeczeństwa, ludzie o poranionych duszach, krwawiących sercach, niezaleczonych ranach w psychice. Los wszystkich Żydów w okupowanej przez Niemców Europie został przesądzony w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, roku. Na konferencji w Essen, w Essen pod Berlinem władze ówczesnych Niemiec podjęły decyzję o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej, zakamuflowanym zamiarze wymordowania absolutnie wszystkich Żyd-, żydowskich mieszkańców Europy. I o zgrozo, plan ten został zrealizowany niemal, niemal w stu procentach. Niech ta dzisiejsza uroczystość nie będzie tylko hołdem dla zamordowanych, ale przestrogą dla przyszłych pokoleń, co oznacza totalitaryzm.
Jak ważne dla Działoszyc jest pamięć historyczna o tym, co się wydarzyło?
Dla Działoszyc jest bardzo ważne z uwagi na to, że te Działoszyce były zamieszkiwane przez zdecydowaną większość narodu żydowskiego. Trzeba przyznać, że byli oni bardzo aktywni zawodowo, gospodarczo, społecznie i wiele dobrego uczynili dla tego miasta. Trudno by powiedzieć, jakie byłyby los, jaka byłaby przyszłość Działoszyc, gdyby nie wydarzenia te tragiczne drugiej wojny światowej, które odmieniły losy Działoszyc, bo dlatego, że większość mieszkańców zdecydowana została zamordowana lub to miasto musieli opuścić. I ten dzisiejszy dzień jest bardzo ważny dla Działoszyc, ale uważam, że jest to ważniejsze przesłanie dla przyszłości, dla ludzi młodych, by nigdy nie dawać w przyszłości e, takiego powodu, takich, ta, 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 takiego impulsu tym, którzy może w narodach, społeczeństwach żyją tacy, by mieli jakieś pomysły na tragiczną w skutkach przyszłość, w sposób podobny lub zbliżony.
Powodów okazji.
I to jest najważniejsze. Nigdy takiej w przyszłości, takiej przeszłości.
Dziękuję ślicznie. Ten maleńki kamyczek to symbol życia.
Symbol życia.
Piękny.
O tym nieszczęściu trzeba pamiętać i nie budować w związku z tym wieloma innymi jeszcze aspektami nie budować antysemityzmu.
No pytanie jest, czy są chłonni na wszystkie patologie tego świata. Myślę, że antysemityzm jest patologią, a czy uda się nam jako pedagogom wykorzenić, bo to zawsze wraca, niezależnie od sytuacji, zawsze znajdzie się jakaś mniejszość, na którą można zwalić. Dzisiaj nie ma Żydów, ale wierzę w to, że nasza praca dydaktyczna sprawi, że tematyka Holokaustu, antysemityzmu, ksenofobii i tych wszystkich innych patologii, które nas dzisiejszy świat do, dotyczą, myślę, że będą w jakimś stopniu wykorzenione, ale na ile czy, i czy u wszystkich, nie sposób odpowiedzieć.
No w rynku są wszystkie przedwojenne domy, natomiast, natomiast to są pożydowskie, bo tu w centrum mieszkali Żydzi, oni, skupiony handel był w ich rękach, oni można powiedzieć byli bogaci, ci co mieli, ci co mieszkali w centrum.
Czyli to są pożydowskie?
Natomiast bra- również dużo budynków brakuje, które również były żydowskie, no ale były jakoś zapomniane, nierestaurowane, nieremontowane i po prostu uległy zniszczeniu.
I uległy zniszczeniu.
שלאָפֿט אַ קלאָרע ווײַס ציגעלע. דאָס ציגעלע איז געפֿאָרן האַנדלען. דאָס וועט זײַן באַרוף. ראָזשינקעס מיט מאַנדלען. שלאָף זשע, ייִדעלע, שלאָף. אין דעם לידל, מײַן קינד, ליגט פֿיל נבֿיאות, אַז דו וועסט אַ מאָל זײַן צו צייט אויף דער וועלט. אַ סוחר וועסטו זײַן פֿון אַלע תבואות און וועסט פֿאַרדינען אין דעם אויך פֿיל געלט. און אַז דו וועסט ווערן רײַך, ייִדעלע, זאָלסטו זיך דערמאָנען אין דעם לידעלע. ראָזשינקעס מיט מאַנדלען, דאָס וועט זײַן באַרוף. ייִדעלע וועט אַלץ האַנדלען. שלאָף זשע, ייִדעלע, שלאָף.